Największym wydarzeniem czwartej kolejki Żarskiej Ligi Futsalu był występ Sebastiana Dudka w barwach Przyjaciół Akademii Piłkarskiej Młody Talent. Popularny Dudi zagrał kilka minut, strzelił 4 bramki i pokazał, jak może wyglądać gra w hali na najwyższym poziomie. Występ zawodnika, który ma na swoim koncie m.in. tytuł Mistrza Polski, przyćmił jednak Przemysław Flaga, który w meczu zdobył 8 bramek. Pojedynek Przyjaciół z Huraganem zakończył się pogromem. Reprezentanci Akademii Piłkarskiej rozbili zawodników z Lubomyśla 18-1. Drugi mecz z rzędu wygrał zespół z Lubska, tym razem ekipa Kalesi wysoko pokonała Magnolię 9-2. Swój mecz wygrała również drużyna Speed Olszyna, pokonując Dringenberg Żagań 8-1. Małą niespodzianką było zwycięstwo Mirostowiczanki Mirostowice nad zespołem Hart Szkło Tuplice. Drużyna z Mirostowic po zaciętym meczu pokonała ekipę z Tuplic 7-3. W ostatnim meczu Zieloni Drożków nie mieli problemów z pokonaniem Magików Futsalu, wygrywając 5-1. W tabeli na prowadzeniu trzy drużyny: Przyjaciele, Speed i Mirostowiczanka, które mają na swoim koncie komplet punktów. W klasyfikacji strzelców na prowadzeniu Przemysław Flaga, który w czterech meczach zdobył 16 goli. W drugiej lidze futsalu Mundial Żary przegrał na wyjeździe z UKS-em Orlik Mosina 3-6. O tym meczu, który zakończył się sporym skandalem, powiemy w jutrzejszym serwisie. A teraz zapraszamy na mecz Przyjaciół Akademii z Huraganem Lubomyśl.